Siemanko, witam. Jak połączyć blachę czteromilimetrową? Ta blacha to jest cztery milimetry, a wiadomo, że blacha karoseryjna to jest no, zero przecinek osiem, jeden milimetr, zależy gdzie, w których miejscach. Jak to połączyć, żeby nie powypalać tej cięciejszej blachy, żeby spaw wyglądał w miarę. <laughs> Zresztą spaw nie będzie wyglądał w miarę, bo no, jak już się na własnej skórze przekonałem, z własnego doświadczenia wiem, że co bym nie zrobił, to i tak źle zrobię. Dla tych najmądrzejszych sprzed komputerów. Więc yy, mimo wszystko, jak to wygląda, jak to połączyłem, czy powypalałem, czy nie, pokażę, mniej więcej objaśnię, jak ja to połączyłem. Mając głęboko w czterech literach wszystkich tych najmądrzejszych. Więc tak, yy, spawając grubą blachę z cienką blachą, zaczynam grzać od tego miejsca i schodzę sobie w dół. Za każdym razem, za każdym przyłożeniem zaczynam od tego miejsca. Tak jak tu widać po tych, po tych spawach, zaczynałem za każdym razem od góry, zjeżdżałem w dół. Dlatego od góry, że jest to grubsze, potrzeba większego napięcia, większego amperażu, żeby to przetopić. Więc grzałem to tu i pyk na dół. Za chwilę założę szkiełko do aparatu kamery. Może coś będzie widać i pokażę, jak to wygląda w praktyce. Nie wiem, czy będzie coś widać, ale kto nie ryzykuje, w Rawiczu nie siedzi. Więc tak jak mówiłem, zaczynam grzać od góry i zjeżdżam w dół.
Tak to wygląda. Od tego miejsca dotąd to, co widzieliście przez szybkę od maski spawalniczej, tak to sobie jest połączone. Teraz Wam pokażę bez szybki. No, prawdopodobnie nic nie będziecie widzieć, ale yy, proszę zamykać oczy, żeby sobie nie naświetlić. Ok, jeszcze raz, bo przed chwileczką był falstart, więc pokazuję jeszcze raz. Zaczynam od góry, schodzę w dół. Więc tak to wygląda. Zaczynałem od góry, schodziłem w dół. Nie mamy żadnej dziury wypalonej. A gdybyśmy grzali w połączeniu na przykład tutaj, gdybym zaczynał grzanie, no to automatycznie cienka blacha by się wypalała. Dobra, ja sobie to pospawam, a wy sobie obejrzyjcie, jak to wygląda.
No i dobra, ja mam to obspawane dookoła. Jeszcze muszę tutaj yy, ten otwór w tej cienkiej blaszce zlikwidować, zaspawać. Ale to już tego nie będę pokazywał. Tutaj pokazałem, jak połączyć grube z cienkim. Oczywiście, jak na złość, pokazując, jak to zrobić, jak połączyć grube z cienkim. Tutaj na przykład jechałem bez kamery, nie poprzepalało się, a gdy pokazywałem z kamerą, tu jest wypalone, tu jest przypalone, więc ja nie lubię, jak mi ktoś na ręce patrzy. Także czasami, czasami macie mi za złe, że nie pokazuję roboty w praktyce, jak to robię, tylko że omawiam, ewentualnie pokazuję jakieś tam slajdy po zrobieniu, ale niestety mnie to za przeproszeniem bardzo wku, jak ktoś mi patrzy na ręce. Więc sorry, jeżeli coś pomijam. Znaczy pokazując tak, czy pokazując inaczej, i tak się znajdą tacy, którym to się nie będzie podobało. Dobra, ja to montuję ten filmik. Jak się podobało, łapeczka w dół. Jak się nie podobało, to łapeczka w górę. Nie wiem, czy zrozumieliście. Powtórzę jeszcze raz. Jak się nie, jak się, sorry, jak się podobało, łapeczka w dół. Jak się podobało, to łapeczka w górę. Jeżeli nie subskrybujesz, subskrybuj. Dzięki, pozdrawiam.